Siemanko, witam serdecznie w tym jakże wyjątkowym odcinku. Dlaczego wyjątkowym? Ano dlatego, że będziemy robić to, co fani tuningu lubią najbardziej, czyli będziemy wprowadzać pierwsze modyfikacje do Nissana. Jakie modyfikacje? Już pokazuję. Mianowicie chodzi o układ dolotowy. Tu dla porównania jest yy, układ seryjny. To jest yy, seryjny intercooler. Tu jest dedykowany. Tutaj seryjny, tutaj dedykowany. Tutaj mamy średnicę układu dolotowego dedykowanego. Tutaj mamy średnicę układu seryjnego. Jak widać, nie jest zbyt specjalny. Oryginalny, oryginalny intercooler był umiejscowiony tutaj. Ten zamontujemy na froncie, przez co będzie miał lepszy, po prostu będzie lepiej chłodziło go powietrze wpadające przez zderzak. No i generalnie, jak wiadomo, producenci silników, czy to wolnossących, czy doładowanych, najczęściej, najczęściej zawsze jest tak, że nie krzesają pełnej mocy na koszt tak jakby bezawaryjności, czyli tak naprawdę mm, zmianą układu dolotowego i wydechowego możemy e, uwolnić drzemiące po prostu w silniku konie, bez ingerencji w elektronikę, bo najczęściej jest tak, że w silnikach turbodoładowanych chodzi o przepływ, czyli jak poprawimy tak jakby e, przepływ powietrza wpadającego do silnika i spalin, które z niego e, się wydostają, najczęściej po prostu e, usprawnia to silnik i bez ingerencji w elektronikę, e, bez ingerencji w mapy możemy po prostu uzyskać lepszą dynamikę silnika. Nie to, że się wymądrzam, po prostu tak jest. E, Także no nic, nie chcę przedłużać tego e, wstępu, ponieważ zabieramy się do roboty. Także jaram się okropnie. Bardzo lubię po prostu montować e, układy dolotowe. Znaczy, no, lubię. Pierwszy raz zdarzyło mi się w E trzydzieści cztery, to będzie mój e, drugi tak jakby układ. I niekoniecznie ostatni. Także jeśli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. A, oczywiście nie zapomnij zostawić łapki w górę <laughs> i subskrybować kanał, jeśli, jeśli jeszcze tego nie robisz. Także lecimy z tematem. Tutaj jeszcze chciałem pokazać, jak wygląda komora bez e, układu dolotowego. Zmieni się po prostu na plus, nawet wizualnie e, ten układ bardzo fajnie wygląda. Tutaj wrzucam mm, zdjęcie, z jakiego auta kupiłem ten zestaw, także tutaj już macie porównanie.
I oczywiście od byłego właściciela układu dolotowego wziąłem sobie wszystkie zdjęcia, które były. Dzięki temu będę miał taką jakby ściągawkę, jak montować poszczególne elementy. No nie ukrywajmy, jest ich troszeczkę. A po co mam się zastanawiać, tracić czas, główkować, jak mogę sobie od razu po prostu zacząć to montować. Ponoć pasuje bez ingerencji w, tak jakby w karoserię, czyli tutaj mamy mm, otwór po starym intercoolerze, znaczy wejściu i wyjściu do intercoolera. I ponoć prawdopodobnie wejdzie tędy. Te kropki wszystkie białe no, będą do zmycia, wiadomo, jest to w trakcie pracy. No i zaraz bierzemy się do roboty. Kurwa. Dobra, ale ten kasztaniasty układ e, trzeba stąd wy... <laughs> I rozkładamy ten tutaj. Czy ty to widzisz? Niby nic, ale frajda z montażu tego polecam każdemu. No kurwa, nie mogę się nacieszyć normalnie tym. A jak to jeszcze zacznie jeździć, nie mam pytań. Oczywiście wszystkie rurki, jak intercooler przedmuchałem, rurki wyczyściłem w środku, żeby nie było żadnego kurzu. Także zaczynamy od... Na razie sobie porozkładam wszystko w komorze, hmm, żebym mniej więcej widział, jak to idzie. Dobra, jedną ręką będzie słabo.
A few moments later.
Tak wygląda ta ślicznotka teraz. Wiadomo, że trzeba to wszystko ładnie dopasować. Opasek jeszcze nie zakładałem. A wszystko pasuje bez cięcia budy w jakimkolwiek miejscu. Trochę się zdyszałem, bo zakładanie tych silikonów na rury jest lekko męczące. Ale tak w skrócie to tak. I tak w kółko. Nie, zajebiście to wygląda. Od razu nabrał wóz agresywności, nawet jak stoi w miejscu. Pięknie. Korzystając z chwili przerwy, mm, opiszę, co tu się ogólnie wydarzyło przy tym wozie, tak w dużym skrócie, ale też troszeczkę to rozwinę. To tak, układ dolotowy mamy z potencjałem na jakieś trzysta koni. Myślę, że lightowo by trzysta koni zniósł. E, przechodzimy dalej. Turbo jest to seryjne T dwadzieścia pięć Garret na kulce, który fajnie wstaje, bo jest mały. Można wrzucić T dwadzieścia osiem z S R dwadzieścia. E, co jeszcze? Układ wydechowy. Myślę nad mm, zrobieniem downpipe'a. Jeszcze mam dwie opcje, nad którymi się zastanawiam, czyli downpipe na trzy cale i później reszta wydechu na dwa i pół cala, albo cały wydech na dwa i pół cala, co też nam da potencjał na te trzysta koni. E, wtryski są seryjne, są to chyba trzysta siedemdziesiąt, ale doczytałem się gdzieś tam na forach, że pasują chyba pięćset pięćdziesiąt z Subaru. Można też zwiększyć ciśnienie na, e, wymieniając po prostu regulator ciśnienia paliwa, zwiększymy ciśnienie, e, paliwa, przez co w tym samym czasie wtrysku przy większym ciśnieniu po prostu dostarczymy do silnika więcej o-, e, oleju, mówię, więcej paliwa, co będzie wiadomo, więcej powietrza, więcej paliwa, więcej pchnięcia. <laughs> Tak w skrócie. E, <clears throat> co jeszcze zamierzam poprawić? Na pewno damy nowe zasilanie do pompy paliwa, damy nową pompę paliwa, a z tego względu daje się nowe zasilanie, bo seryjnie Nissan, z tego co doczytałem się na różnych forach, E, seryjnie idzie do pompy chyba dziesięć i pół albo jedenaście woltów, co jest stanowczo za mało, bo przy sprawnym alternatorze ładowanie mamy w granicach trzynastu i siedem nawet do czternastu woltów, więc e, wiadomo, lepszy prąd na pompę, to i pompa sprawniej działa. <laughs> Co do doładowania, e, nie wiem ile seryjnie C A dmucha. E, nie chcę też przesadzić, żeby mm, nie zrobić po prostu kibla pod maską, bo takie trzysta koni to już jest balansowanie nad sedesem, a ja nie chcę mieć kibla pod maską. Nikt chyba nie chce mieć kibla pod maską. No ale generalnie tak, mam poprawiony układ smarowania. sześć litrów oleju w misce. E, dodatkowe spływy z głowicy, które działają też jako odpowietrzenie układu korbowego. A wiadomo, przy, mm, jeśli silnik jest doładowany, to przez pierścienie też wdmuchiwana jest tak jakby no, część doładowania do układu korbowego. No i tam różne ciśnienia się wydobywają, przez co też trzeba zrobić, e, znaczy poprawić odmę, żeby po prostu to wszystko było dobrze odpowietrzone. E, co jeszcze mam nowe pompy oleju, nowe panewki A C L, znaczy nowe, no sto pięćdziesiąt przebiegu mają, więc to jest nówka, funkiel nówka. E, no spływy wiadomo z głowicy, o tym chyba już wspominałem. sześć litrów oleju zrobi robotę w tym silniku. E, też smok na pewno dużo daje te przegrody. Także tak w, trochę się rozwinąłem, jak nigdy nie gadam, to chciałem sobie pogadać. Tak się troszkę wymądrzam, bo poczytałem o tym wszystkim. E, przy robieniu turbo W trzydzieści cztery. E, ale też mm, po prostu sporo czytałem o tym, no jak zrobić bezpiecznie C A, żeby to sobie jeździło. Generalnie niech ten silnik sobie jeździ. E, w planach jest i tak swap na R B dwadzieścia pięć ze Skyline'a. Żeby było fajnie. <laughs> Bo wszyscy lubią, jak jest fajnie. Nikt nie lubi kibla pod maską, prawda? No cóż, lecimy dalej z robotą. Czeka nas zakładanie opasek, dopasowanie całego dolotu. E, tutaj muszę jeszcze dorobić taką beleczkę, która będzie trzymać, aczkolwiek jak widać intercooler trzyma się tak jakby na samych rurach i silikonach. A jeszcze można, <clears throat> przypomniałem sobie, inny przepływomierz założyć, ale zobaczymy, zobaczymy co, co się będzie działo w trakcie. Także lecimy dalej. Tak jak widzicie, przyjaciele, Nissan zmienił troszeczkę położenie w garażu. Wpadły na miejsce lampy. Maskę przerzuciłem, bo mi trochę miejsca zajmowała. Chodzi o to, że zajmuję się teraz progami, ale o tym będzie osobny odcinek. I tak, dolot jest skręcony na opaski. Tutaj muszę dokupić jedną opaskę. E, tutaj dokupić troszeczkę inne kolanko, bo mi tutaj troszeczkę wadzi, ale to się tym zajmiemy. Mm, tutaj mam zawór. Też muszę wymyśleć, jak go podłączyć, przejściówkę jakoś zrobić. No i zaraz pokażę, o co chodzi z tym króćcem. Jak pamiętacie, z tyłu głowicy były puszczone dwa spływy, które działały też jako odpowietrzenie. I na jednym z nich czyli na przewodzie, który idzie z miski do głowicy, dałem taki króciec skierowany tym do góry, z tego względu, że zrobiłem sobie osobne odpowietrzenie, tak jakby miski, po to, żeby wyeliminować to ciśnienie, które się tam kumuluje w misce, bo jak wiemy i z tego co czytałem, C A jak i R B chyba mają problem z odpowietrzaniem skrzyni korbowej, także zrobiłem sobie taki patent. Olej raczej nie powinien iść, bo jest skierowany tutaj do góry, a jeśli nawet, to jest zbiorniczek do tego. No i generalnie silnik pracuje, wkręca się ładnie na obroty. Jak nie było pasek i dałem mu troszeczkę boosta, to <laughs> zrzuciłem intercooler. Także czekajcie na nowe wieści. Biorę się za ściąganie poszycia progu. Kupię sobie blachę, dogniemy ładnie progi i zaczynamy nowy etap, czyli przygotowanie do lakierowania. Ale o tym będzie osobna seria odcinków. Także widzimy się w następnym.